Znaczenie psychologii pozytywnej w dzisiejszych czasach jest kluczowe z uwagi na poprawę warunków życia wielu społeczeństw. Psychologia pozytywna pozwala nam lepiej zrozumieć siebie oraz uczy, jak wykorzystać ją, by mieć dobre samopoczucie. Naukowa część psychologii pozytywnej stara się potwierdzić badaniami jej twierdzenia. Początki tej psychologii sięgają czasów Arystotelesa, czyli blisko dwa i pół tysiąca lat wstecz. Zatem, jak wykorzystać psychologię pozytywną w swoim życiu? Samopoznanie. Poznanie samego siebie jest istotnym elementem psychologii pozytywnej i dobrego samopoczucia. Samopoznanie pozwala odczuwać większy komfort z przebywania ze sobą samym. Odpowiednio częste redefiniowanie siebie umożliwia bycie bardziej elastycznym w działaniach, a co za tym idzie w dokonywaniu zmian w swoim życiu. Właściwa elastyczność daje możliwość dostosowania się do zmieniających się warunków naszej rzeczywistości. Rozwój społeczeństwa, technologii, kultury i nauki powoduje, że większość ludzi zostaje samotnie w tyle z własnymi problemami. Poznanie siebie jest potrzebne dla zachowania dobrego samopoczucia i podążania własną ścieżką. Praca nad sobą, mechanizm działania społeczeństwa, przemysł i postęp cywilizacyjny zmusza nas do przystosowania się do panujących warunków. Szereg zachodzących zmian jest nie tyle co zastanawiający, a ciekawy dla psychologii pozytywnej. Świadomość własnych potrzeb i odpowiednie zaangażowanie w rozwój osobisty może przynieść korzystne efekty w postaci poprawy samopoczucia. Zobacz też, jak spełnić swoje marzenia w pięciu krokach. Poczucie własnej wartości i docenianie się każdego dnia to przyjemna praca nad samym sobą. Praca nad sobą pozwala zwiększyć poczucie własnej wartości i skalować je do dowolnych rozmiarów. Psychologia pozytywna udowadnia, że tak samo działa nasz mózg, a wszystko, co jest żywe, może się stale rozwijać. Akceptacja samego siebie. Dobra samoocena i zrozumienie siebie przez poznanie własnych potrzeb, przekonań i nawyków wpływa na lepsze poruszanie się w życiu codziennym. Psychologia pozytywna skupia się na tematach, które do tej pory nie były tak często poruszane. Stara się odpowiedzieć na pytania dotyczące akceptacji siebie i jej wpływu na psychikę przez dokonywanie pomiarów poziomu szczęścia i jakości życia. Prawdziwa zmiana zaczyna się od nas samych. Skupienie się na własnym zdrowiu i komforcie psychicznym oddziałuje również na zewnątrz, co przyczynia się do wzrostu wskaźnika dobrego samopoczucia w społeczeństwie i polepszania się jakości i standardów życia. Rozwój osobisty. Odpowiednie skalowanie i różnicowanie doświadczeń polepsza poziom dobrego samopoczucia i zadowolenia z życia. Fundament rozwoju osobistego powinien stanowić około dziesięć procent naszych codziennych działań. Rozwój osobisty przez kierowanie się najważniejszymi kwestiami pomaga osiągnąć stabilizację w swoim życiu. Posiadanie kontroli nad własnymi emocjami i świadome dokonywanie wyborów to kluczowa kwestia w zdrowym podejściu do życia. Nieuzasadnione cierpienie spowodowane wytworami naszego umysłu nie musi stanowić integralnej części naszego życia. Zdrowe myślenie.
Dbanie o dobre samopoczucie to wskaźnik zdrowia psychicznego. Zdrowe myślenie rozwija naszą świadomość i zdolność postrzegania. Psychologia pozytywna skupia się na odpowiednim wartościowaniu cech ludzkich, poczucia spełnienia i szczęścia. Zobacz też, kreowanie rzeczywistości. Jak tworzyć rzeczywistość? Zdrowe i korzystne przekonania są kluczowe dla zachowania zdrowego myślenia. Okresowe sprawdzanie jakości swoich myśli jest dobrą praktyką, aby utrzymać dobre myślenie. Istnieją różne formy wyrażania siebie. Może to być rozmowa, pisanie tekstów, rysowanie czy tworzenie muzyki. Zdrowy egoizm. Dbanie o prawidłowy rozwój i własne potrzeby to cechy zdrowego egoizmu. Umiejętne zarządzanie własnym czasem i swoim życiem pozwala zredukować długotrwałe cierpienie i niechęć do życia. Poprzez skupienie się na realizacji własnych zadań i obowiązków uzyskujemy lepszą kontrolę nad własnym życiem. Zdrowy egoizm nie tylko jest przydatny, ale i wskazany dla zachowania równowagi w życiu osobistym. Psychologia pozytywna bada korzystne wpływy czynników pozytywnie wpływających na nasze życie. Zdrowy egoizm jest jedną z kluczowych kwestii do zachowania dobrego samopoczucia i zdrowia fizycznego.